Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Falowniki z Pauliną. Dzisiaj zajmiemy się połączeniem sterownika z falownikiem, a dokładniej na utracie komunikacji Modbus właśnie pomiędzy tymi dwoma urządzeniami. Często bywa, że sterownik PLC może sterować pracą przemiennika częstotliwości. Co się stanie, jeżeli utracimy taką komunikację? Może dojść do bardzo poważnych usterek. Możemy w przemienniku częstotliwości ustawić akcję właśnie jeżeli stracimy taką komunikację. Więc dzisiaj się tym zajmiemy. W międzyczasie chciałabym Cię zaprosić do subskrypcji kanału, abyś mógł być na bieżąco z filmami takiego typu oraz innymi nowościami na naszym kanale. Przemiennik częstotliwości Unitronics obsługuje komunikację Modbus RTU. Każde urządzenie, które posiada protokół komunikacyjny, powinniśmy zabezpieczyć przed utratą takiego połączenia. W falowniku Unitronics możemy wybrać jedną z czterech akcji, którą wykona przemiennik właśnie po utracie sygnału ze sterownika PLC. Przejdźmy więc do ręcznej konfiguracji przemiennika częstotliwości. Pierwszą rzeczą, jaką musimy ustawić, jest to czas, po jakim falownik zgłosi nam błąd, jeżeli wystąpi przerwa w komunikacji. Ustawiamy to w grupie parametrów P14 i w parametrze P1404. Przykładowo ustawimy tutaj czas 5 sekund. Następnie w parametrze P1405 wybieramy wspomniane wcześniej akcje. Ustawienie wartości 0 spowoduje zasygnalizowanie błędu CE i zatrzymanie silnika z wolnym wybiegiem. Wartość 1 sprawi, że nasz silnik będzie działał dalej bez zgłoszenia błędu. Wybranie wartości 2 sprawi, że silnik zatrzyma się nam zgodnie z ustawieniem parametru P0108, ale tylko wtedy, gdy źródło poleceń sterujących ustawione jest na Modbus RTU. Wartość 3 działa bardzo podobnie, z tą różnicą, że źródło poleceń sterujących nie ma znaczenia. Wybiorę tutaj wartość 0, czyli błąd i zatrzymanie z wolnym wybiegiem. Zobaczmy więc, jak to działa w praktyce. Uruchommy teraz nasz falownik razem z silnikiem. Teraz wypnę jeden przewód od komunikacji Modbus. Po 5 sekundach silnik powinien się zatrzymać z wolnym wybiegiem, a na falowniku pojawi się błąd CE. Tak też się stało. Teraz, jeżeli spróbuję zresetować ten błąd, a nie wepnę z powrotem przewodu, falownik po 5 sekundach znowu wyrzuci nam błąd CE. Jeżeli teraz wepnę przewód z powrotem, I zresetuję ten błąd. Już on nie powróci. Taki zabieg może uchronić nas przed niechcianymi skutkami utraty połączenia, zniszczeniami urządzeń czy nawet uszczerbku na zdrowiu pracowników. Jeżeli chcesz być na bieżąco z filmami takiego typu, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału. Jednocześnie będziesz na bieżąco z następnymi filmami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.